Wysoka Izbo, przysłuchiwałem się uważnie wystąpieniu pana premiera Morawieckiego i usłyszałem parę słów ładnych, parę słów pięknych, a nawet kilka słów słusznych, z którymi się zgadzam. Kiedy pan premier mówił o dobrobycie, kiedy pan premier mówił o nowoczesności. Bardzo pan pięknie mówił, panie premierze, i byłbym nawet uwierzył w to, że pan będzie budować nowoczesne państwo dobrobytu, gdyby nie jeden mały techniczny szkopuł. Bo pan już rządził, panie premierze, i to rządził pan przez kilka lat. Najpierw z tylnego krzesła, potem, kiedy udało się panu pozbyć Beaty Szydło, już jako premier. I pan nie może odciąć się od tych rządów, powiedzieć, że zaczyna pan od nowa. Więc trochę bardziej niż pana dzisiejsze obietnice interesuje mnie to, jakim był pan premierem do tej pory. A bilans tych rządów niestety jest nieco inny niż ten, który pan przeczytał. Powtarzał pan dzisiaj jak mantrę pojęcie państwa dobrobytu. Więc porozmawiajmy o tym, czym jest państwo dobrobytu. W państwie dobrobytu są tanie mieszkania na wynajem dostępne dla każdego. W państwie dobrobytu są dobrze dofinansowane publiczne szpitale. W państwie dobrobytu jest naprawdę bezpłatna ochrona zdrowia i naprawdę bezpłatna edukacja. W państwie dobrobytu każdy czuje się bezpieczny na ulicy, a nie jest ofiarą bicia i wyzwisk ze strony prawicowych fanatyków, jak to miało miejsce całkiem niedawno pod pańskimi rządami w Białymstoku. Wreszcie, panie premierze, nowoczesne państwo dobrobytu szanuje pracowników, szanuje związki zawodowe i szanuje dialog społeczny. W nowoczesnym państwie dobrobytu, panie premierze, podatki faktycznie, a nie tylko w słowach, płacą wielkie korporacje, a nie tylko pracownicy, nie tylko małe firmy. Polska tak nie wygląda, panie premierze, po czterech latach pańskich rządów. Polska nie jest po czterech latach pana rządów państwem dobrobytu. W praktyce płacicie grosze pracownikom budżetówki. Młodzi nauczyciele zarabiają dzisiaj w Polsce tyle, że nie da się za to przeżyć. Od lat nie podnieśliście płac szeregowym urzędnikom. Ludzie uciekają z budżetówki, bo pod pana rządami, pod pana rządami, panie premierze, państwo staje się najgorszym z pracodawców. Pod waszymi rządami nadal po czterech latach kwitną śmieciówki i nadal jest łamane na masową skalę prawo pracy. Mieliście cztery lata, żeby to zmienić. Mieliście cztery lata, żeby dać więcej narzędzi inspekcji pracy. To nie było kosztowne, a jednak się na to nie zdecydowaliście, nie zdobyliście się na to. Mówi pan dużo o dialogu społecznym dzisiaj, ale dialog, dialog z pracownikami praktycznie nie działa. Traktowaliście związki zawodowe bardzo często nie jak przyjaciela, tylko jak wroga, zupełnie bez sensu i szkoda, bo usłyszałby pan często od związkowców bardzo wiele o problemach zwykłych ludzi, o problemach milionów Polaków, na które niestety ten rząd był głuchy.
Kolejny temat mieszkania. Przepraszam, panie premierze, ale pana przechwałki tutaj brzmią jak jakiś kompletnie absurdalny żart, bo Mieszkanie Plus to naprawdę jest kompromitacja waszego rządu. Przez cztery lata zbudowaliście dziewięćset mieszkań. Mydliliście ludziom oczy przez lata, że da się budować mieszkania bez pieniędzy z budżetu państwa, że to załatwi jakaś magiczna sztuczka, że to załatwią deweloperzy. Efekt jest taki, że mieszkań nie ma. Nie zdecydowaliście się na powołanie publicznego podmiotu odpowiedzialnego za budowę mieszkań na każdą kieszeń. Opowiadaliście te bajki i efekt jest taki, że oczywiście, tak jak pan mówił, deweloperski interes w dwa tysiące dziewiętnastym roku świetnie się kręci. Tylko ceny za te mieszkania są astronomiczne, poza zasięgiem większości młodych polskich rodzin. W dwa tysiące dziewiętnastym roku, panie ministrze, panie premierze, ministrze sportu także oczywiście, e, prawie połowa młodych ludzi gnieździ się w mieszkaniach ze swoimi rodzicami, bo nie stać ich na to, żeby się usamodzielnić. I to jest moim zdaniem najlepsze podsumowanie waszych osiągnięć, jeśli chodzi o politykę mieszkaniową. To jest klęska. A na domiar złego, kiedy Mieszkanie Plus było przyjmowane, to przemyciliście do tego zmianę w ochronie lokatorów, które uderzyły w prawa lokatorów, które ułatwiły eksmisję. I co więcej, nie dotrzymaliście słowa w sprawie reprywatyzacji. Miała być ustawa, która zatrzyma ten proceder. Były założenia do ustawy, dobre założenia. Lokatorzy na nią liczyli, a wy ich po prostu zawiedliście. Tej ustawy nie ma. Dlaczego jej nie ma, panie premierze? O tym nie usłyszeliśmy ani słowa. Mówił pan też, panie premierze, o zdrowiu. Usłyszeliśmy, że będzie pan malować ściany w szpitalach, żeby było w nich ładnie. Fajnie, tylko kto w tych odnowionych szpitalach, panie premierze, będzie nas leczyć? Bo to jest realny problem polskiego systemu ochrony zdrowia. Pamięta pan, panie premierze, swoje własne obietnice, kiedy obiecaliście lekarzom rezydentom, że podniesiecie wydatki do tego skromnego europejskiego minimum, do sześciu procent. Oni wam wtedy uwierzyli. Wyciągnęli rękę, przerwali protest. I co się okazało? Okazało się, że ich oszukaliście, tak? Bo zrobiliście to przy pomocy księgowej sztuczki, w których, przyznaję, jest pan świetny. Tylko że to jest oszustwo, które naprawdę ma bardzo krótkie nogi, bo strajk wygasł. To prawda, ale wie pan równie dobrze jak ja, że kolejki do specjalistów rosną, że system kształcenia młodych lekarzy leży, że dramatycznie ciągle brakuje w Polsce pielęgniarek, że znikają kolejne oddziały szpitalne, ratownicy odchodzą z pracy. Państwo na tym odcinku po prostu się sypie. A pan nam tutaj z uśmiechem na twarzy mówi, że wszystko idzie ku dobremu. No niestety nie idzie. I żeby była jasność, to nie jest tylko pana wina, bo ochrona zdrowia zapada się faktycznie od lat. I od lat jest tak, że ten, kto jest bogaty, żyje w Polsce kilkanaście lat dłużej niż ten, kto jest biedny. Tylko że pod waszymi rządami niczego specjalnie z tym nie zrobiliście. A kryzys będzie coraz większy, bo kadry medyczne, które zostały wykształcone za P R L u, właśnie odchodzą na emeryturę. I to dobija ten system. System, który jest niewydolny, także pod waszymi rządami.
Jak traktowaliście osoby słabsze, tutaj też znowu powiedział pan kilka ładnych słów. I ja się z tymi słowami zgadzam. Tylko dzisiaj w nocy, panie premierze, mamy głosować ustawę, która okradnie fundusz dla osób z niepełnosprawnościami. Dlaczego? Bo pan chce na siłę równoważyć budżet. To jest coś, czego naprawdę nie trzeba robić, ale postanowił pan, panie premierze, podlizać się rynkom finansowym, a za tę księgową sztuczkę każe pan zapłacić niepełnosprawnym dzieciakom. To jest moim zdaniem podłość. I tak w praktyce wygląda ten pisowski dobrobyt. Powie pan, panie premierze, że porządne usługi publiczne, że podwyżki dla budżetówki, że to wszystko kosztuje. I to jest prawda. Tylko że przez te cztery lata, zamiast budować nowoczesny system podatku korporacyjnego, administrowaliście tym, co wam zostawił Tusk. I to jest fakt. Pogoniliście paru vatowskich złodziei. Dzięki temu były środki na to, żeby sfinansować pięćset plus. Ale w sprawie zupełnie kluczowej, w sprawie wielkich korporacji, po prostu stchórzyliście. Polski budżet ciągle utrzymują pracownicy i mali polscy przedsiębiorcy, a wielkie amerykańskie czy niemieckie firmy nadal nie płacą w Polsce podatku dochodowego. Mamy olbrzymią dziurę w C I T-cie, olbrzymią dziurę w podatku korporacyjnym. Specjaliści mówią, że wycieka z naszej gospodarki rzeka pieniędzy, grube miliardy. I to są te pieniądze, te pieniądze, panie premierze, których potrzeba na polskie szpitale, których potrzeba na polskie szkoły. One właśnie tam są, a wy boicie się po nie sięgnąć. Czasy faktycznie idą cięższe, gospodarka zwolni, to nie jest tragedia, bo w gospodarce rynkowej cykl koniunkturalny jest normą. Ale w pana wystąpieniu tak naprawdę nie usłyszałem ani słowa, jak chcecie Polskę przygotować na to spowolnienie. Jak chce pan zabezpieczyć środki na pięćset plus? Co z zasiłkami, jeżeli odbije bezrobocie? Skąd weźmie pan na to środki, jeżeli ciągle boi się pan sięgnąć po podatki od wielkich korporacji? Czy znowu zrzucicie to, jak to bywało już w Polsce, na gospodarstwa domowe, na zwykłych pracowników? To są pytania, na które Polacy powinni poznać odpowiedź i myślę, że ona byłaby ciekawsza niż wiele z tych wzniosłych cytatów i poezji, którą usłyszeliśmy w pana exposé w dniu dzisiejszym. Ja szczerze mówiąc trochę się dziwię, że poruszył pan w swoim wystąpieniu temat unikania opodatkowania, bo przecież przez te lata za każdym razem od interesu polskich obywateli ważniejszy dla pana rządu okazywał się telefon z ambasady U S A. Gdzie jest, panie premierze, podatek od platform cyfrowych? Wycofaliście się z tego, bo kazał wam to zrobić wiceprezydent Mike Pence. I tak samo było z Uberem. Tak samo było z listą leków refundowanych. I tak samo było z reprywatyzacją, a to sprawa, jak już mówiłem, po prostu haniebna.
Słyszymy teraz, że planujecie wydać grube miliardy złotych na F trzydzieści pięć, czyli na samoloty, których wartość dla polskiej armii jest wątpliwa i podważana przez wielu ekspertów. My uważamy, że dla polskiego bezpieczeństwa potrzebne są inne, sensowniejsze inwestycje, których nie będzie, bo wydacie te pieniądze na amerykańskie samoloty. Lewica uważa, że to błąd. Lewica uważa, że powinniśmy wypełniać nasze zobowiązania traktatowe, ale chcę powiedzieć jasno, my nie poprzemy waszych pomysłów, żeby wydawać na zbrojenia jeszcze więcej. Niektórym w PiSie, jak słyszałem, marzy się, żebyśmy wydawali na to trzy, a może nawet cztery procent P K B. My mówimy w tej sprawie stop. Te pieniądze są potrzebne na szpitale, one są potrzebne na szkoły, na porządne funkcjonowanie polskiego państwa. Bezpieczeństwo, realne bezpieczeństwo Europa, Polski to jest Europa. To jest dobra współpraca z naszymi sąsiadami z północy, z naszymi sąsiadami z zachodu. I dlatego, proszę mnie wybaczyć, ale budzą uśmiech pańskie deklaracje o polityce europejskiej, bo wy żeście przez kilka lat tę współpracę niszczyli. Tam, gdzie lewica widzi w Europie przyjaciół, wy pokazywaliście wrogów. My chcemy wspólnie budować z europejskimi siłami, z europejskimi krajami wspólną politykę obronną, a wy od lat skłócacie nas po prostu z naszymi sąsiadami. I moim zdaniem to, co robicie, ta retoryka konfliktu z Europą jest nieodpowiedzialna. Co więcej, żeby przypodobać się prezydentowi Trumpowi, skłócając Europę, wystawiacie na niebezpieczeństwo, na ryzyko naszą przyszłość. A jeśli ktoś uważa, że prezydent Donald Trump jest gwarantem czegokolwiek, to lepiej niech przyjrzy się losowi Kurdów. Jest wreszcie sprawa, panie premierze, o której nie da się milczeć. Grozi nam, nam wszystkim, niezależnie od tego, czy z Lewicy, czy z PiSu, czy z Platformy, czy z P S L u, grozi nam wszystkim katastrofa klimatyczna. Ja mam dwójkę dzieci, wiem, że pan też ma dzieci i szczerze mówiąc dziwię się panu, bo w tej sprawie postępuje pan nieodpowiedzialnie, tak jakby pan w ogóle nie myślał o ich przyszłości. Jeżeli nie powstrzymamy zmian klimatu, to setki milionów ludzi ruszą na północ. To będzie fala migracyjna, jakiej świat dotąd nie widział. Będą uciekać z miejsc, gdzie jest zbyt gorąco, żeby żyć. Wy o tym w ogóle nie myślicie. Przecież już mamy przedsmak tego, co nas czeka. Co roku jest coraz dłuższa susza. Co roku jest coraz droższa żywność. Co roku są problemy z wodą w kolejnych polskich miastach, a to jest dopiero początek. Jeżeli chcemy, żeby nasze dzieciaki żyły w normalnym, bezpiecznym świecie, to musimy zacząć działać, a nie tylko mówić. Musimy naprawdę zainwestować duże publiczne środki w naszą gospodarkę, tak żeby nie niszczyć środowiska. Te nowe, zielone, innowacyjne technologie, one nie powstaną same, na to trzeba przeznaczyć budżetowe pieniądze. I chcę panu powiedzieć, że takie inwestycje i takie decyzje Lewica jest gotowa poprzeć. I oczekiwałem, panie premierze, w pańskim wystąpieniu po tych zapowiedziach jakichś konkretów, ale niestety w tej sprawie, jak to często u pana bywa, żadnych konkretów nie było.
Zamiast konkretów temat kryzysu klimatycznego ogrywa pan takimi dosyć tanimi P R owymi gestami. Powołuje pan fasadowego ministra od klimatu, który nie będzie mieć realnych kompetencji, niczego realnie nie zmieni. Szczerze mówiąc, nie zazdroszczę panu Kurtyce, bo jego zadaniem będzie jeździć po świecie, uśmiechać się i przekonywać, że jest super, chociaż wszyscy wiedzą, jaką prowadzicie politykę. A prowadzicie politykę taką, że otwieracie kolejne kopalnie, że topicie miliardy złotych w energetykę węglową, że importujecie na masową skalę węgiel z Rosji. To jest strategia energetyczna, która da się zamknąć w słowach jeszcze więcej węgla. Tylko to jest skrajnie nieodpowiedzialne, bo niszczycie w ten sposób świat, w którym będą żyły nasze dzieci. O korupcji, o arogancji władzy i o łamaniu zasad praworządności padło tu już parę słów słusznych, więc nie będę ich powtarzać. Powiem tylko, że w tej sprawie za czyny ponosicie odpowiedzialność i chcę pana zapewnić, panie premierze, że kiedy przyjdzie na to czas, to w tych głosowaniach lewicy ręka nie zadrży. Także dlatego, że w nowoczesnym państwie dobrobytu, panie premierze, konstytucję traktuje się poważnie. Całą polską konstytucję. Ja wierzę, że Polska może być demokratycznym państwem prawnym, które faktycznie urzeczywistnia zasadę sprawiedliwości społecznej, ale nie wierzę, panie premierze, że da się tego dokonać pod pańskimi rządami. Że tak się stało, władzę w Polsce będzie musiała objąć demokratyczna lewica. My nie będziemy oczywiście czekać. Będziemy działać już teraz i już teraz w tym Sejmie powiemy wam sprawdzam. Mówicie państwo z PiSu, że jesteście prospołeczni, więc damy wam szansę to udowodnić. Zaczniemy od zdrowia. W tej kadencji Lewica przedstawi ustawę, która podniesie wydatki na publiczną ochronę zdrowia do europejskiego poziomu, do siedem przecinek dwa procent produktu krajowego brutto. Bez ściemniania, bez oszukiwania, bez księgowych sztuczek, bo to są te pieniądze, których potrzeba, żeby realnie skrócić kolejki. To są te pieniądze, które trzeba dać polskim pielęgniarkom, lekarzom rezydentom, ratownikom medycznym, tym wszystkim, którzy walczą o polskich pacjentów. I druga sprawa. Zaproponujemy ustawę, która po raz pierwszy od lat weźmie tego byka za rogi i zmierzy się z nierównościami w dostępie do ochrony zdrowia. Zaproponujemy ustawę, która wprowadzi leki na receptę za pięć złotych. Wszystko mamy policzone. Wszystko jest przemyślane, bo to jest, panie premierze, moralny skandal, że dzisiaj w Polsce biedni żyją o kilkanaście lat krócej niż bogaci. To jest moralny skandal, że starsza pani w aptece odchodzi od okienka, bo nie stać jej na to, żeby wykupić receptę, którą dostała od lekarza. I to z tym trzeba skończyć, bo to jest hańba dla Polski. To są ustawy naprawiające sytuację w ochronie zdrowia, które trafią do tego Sejmu. I ja oczekuję, skoro mówi pan o nowoczesnym państwie dobrobytu, że państwo za nimi zagłosujecie. Bo jeżeli pani marszałek Witek Albo pan marszałek Terlecki zapakuje te prospołeczne propozycje do zamrażarki, to sami wystawicie sobie świadectwo, ile warte są wasze słowa o prospołeczności. Damy też panu szansę, panie premierze, zająć się problemami polskich pracowników. Dlatego Lewica zgłosi projekt podwyższenia płac w budżetówce w myśl prostej zasady. Bardzo prostej zasady. Jeżeli płacisz dla państwa, jeżeli pracujesz dla państwa, to dostajesz przynajmniej trzy tysiące pięćset złotych wynagrodzenia. Bo pracy dla państwa trzeba przywrócić godność i właściwy status. Trzeba doprowadzić do tego, żeby praca w szkole, w urzędzie, w szpitalu to była praca, którą wybierają najlepsi. Nauczycielka, która uczy nasze dzieciaki, nie może myśleć o tym, czy będzie miała za co kupić buty zimą, panie premierze, a tak dzisiaj jest. Pielęgniarka, która dba o chorych, nie może być przemęczona, nie może spędzać dyżurów sama na oddziale jako osamotniona siostra oddziałowa. A urzędnik nie może myśleć o tym, gdzie ma dorobić, żeby mu starczyło na czynsz albo do pierwszego. Dlatego musimy podnieść płace w budżetówce i taką propozycję złożymy. Mówił pan, panie premierze, dzisiaj o równości między kobietami a mężczyznami. Nie wspomniał pan tylko o tym, że tę lukę płacową w Polsce wyrównuje budżetówka, bo w tej budżetówce dzisiaj praktycznie każdy i każda zarabia równie źle. W sektorze prywatnym nierówności natomiast są bardzo duże. I nic z tym przez te cztery lata nie zrobiliście. Lewica ma propozycję, jak to rozwiązać. Chcemy zwiększyć kompetencje inspekcji pracy i wprowadzić certyfikat sprawiedliwych płac. Położymy ten projekt na stole i skoro równość i kobiet i mężczyzn stała się dla pana ważna, panie premierze, to oczekuję, że go państwo poprzecie. Weźmiemy się też za to w tej kadencji, na co wam nie starczyło odwagi. Weźmiemy się za likwidację śmieciówek i za zagwarantowanie wszystkim polskim pracownikom równych konstytucyjnych praw. Chcemy dać Państwowej Inspekcji Pracy narzędzia, żeby wyplenić tę patologię śmieciowego zatrudnienia. I znowuż będę z ciekawością patrzeć, czy PiS zagłosuje za, czy przeciwko tym rozwiązaniom, które zgłosi Lewica. I wreszcie ostatnia sprawa, ale sprawa ważna. Minimalnych wynagrodzeń. Ich wysokość, panie premierze, nie może zależeć od widzimisię pańskiego pryncypała Jarosława Kaczyńskiego. Płaca minimalna powinna rosnąć nie dlatego, że pan premier łaskawie się na to zgodzi, tylko automatycznie wraz z gospodarką. Dlatego Lewica zaproponuje nowy mechanizm, taki, który trwale powiąże płacę minimalną z przeciętnym wynagrodzeniem. Odpowiedzialny mechanizm, który spowoduje, że płace istotnie pójdą w górę. Wszystkie płace, bo tu nie chodzi tylko o płacę minimalną, bo za wiedzę, za poświęcenie, za ciężką pracę, zwłaszcza za pracę dla państwa, trzeba godnie płacić.
Słuchałem też tego, co pan mówił o gospodarce, panie premierze, i miałem wrażenie, że już to kiedyś słyszałem. Bo te zapowiedzi o zerwaniu z neoliberalizmem, te cytaty z pani profesor Mazzucato o aktywnym i przedsiębiorczym państwie, to chyba już było w pana poprzednim wystąpieniu i wtedy, nie ukrywam, budziło moją sympatię. Tylko dzisiaj, panie premierze, kiedy pan to mówi, to jest pan mocno niewiarygodny. Bo miały być inwestycje publiczne, a inwestycji publicznych nie ma. Bo poziom inwestycji w ogóle jest nędzny. Bo miały być wysokie badania, nakłady na badania i rozwój, a w praktyce jest to nędzne jeden przecinek dwa procent P K B, o którym pan wspominał. Bo z tego miliona samochodów elektrycznych, o których pan mówił, nie powstał ani jeden. Za to dzisiaj usłyszeliśmy, że nowoczesność i ekologia będzie polegać na tym, że ludzie będą starego Golfa przerabiać na gaz. Tyle zostało tak naprawdę z tych pańskich wielkich planów. Natomiast ciągle, panie premierze, ciągle po tych latach dopłaca pan z publicznych pieniędzy do budowy niemieckich i amerykańskich montowni w Polsce. Polska dalej jest montownią Europy i dalej jest kopalnią taniej siły roboczej, która według pana dzisiejszych słów już nie istnieje. Proszę nie uciekać, panie premierze, ja wiem, że to są przykre informacje, ale niestety prawdziwe. A zyski jak zwykle zgarnia ktoś inny, proszę państwa. Pan premier nie chce o tym słuchać, ale pan premier z całej Polski zrobił specjalną strefę ekonomiczną. Parę lat temu, panie premierze, mówił pan w swoim exposé, że chce pan skończyć z rozwojem zależnym. Ale to, co pan robi, to niestety ciągle jest rozwój zależny. I zwalnianie z podatków wielkich amerykańskich korporacji, gdy ambasada U S A tupnie nogą. Za to sięgacie po pieniądze, owszem, bardzo chętnie, ale tak jak dzisiaj chcecie sięgnąć po pieniądze osób z niepełnosprawnością. Moim zdaniem to jest tchórzostwo. Lewica w tym Sejmie złoży projekt podatku od cyfrowych gigantów, ten sam, z którego PiS się wycofał, bo naprawdę nie ma powodu, żeby polskie małe firmy płaciły podatki, a Google, Amazon czy Facebook były traktowane jak święte krowy. Jeszcze jedna sprawa, jeśli chodzi o gospodarkę. Pańska propozycja, panie premierze, wpisania planów kapitałowych umknął. Propozycja wpisania planów kapitałowych do konstytucji. Tutaj miałem wrażenie, że pan premier zrzucił maskę i pokazała się stara twarz. Twarz premiera bankstera. Bo te plany kapitałowe, proszę państwa, to jest system, który polega na tym, że biedni tak naprawdę dopłacają do bogatych. To jest kolejny skok sektora prywatnego na publiczną kasę w interesie banków i świetnie o tym piszą eksperci od ubezpieczeń społecznych, między innymi pani profesor Leokadia Oręziak. Polecam państwu, którzy popieracie to złe rozwiązanie, lekturę i chcę powiedzieć bardzo jasno, Lewica nigdy nie zgodzi się na wpisanie przywilejów sektora bankowego do polskiej konstytucji.
Pan premier kilkanaście razy, jeśli nie kilkadziesiąt razy powtórzył w tym swoim przemówieniu słowo normalność, odmieniając je przez wszystkie przypadki. Ja nie wiem, czy to jest normalne, że kolega pana premiera, pan Macierewicz, marzy o katolickim państwie wyznaniowym. Ja nie wiem, czy to jest normalne państwo, w którym jest jeden prezes, jedno wyznanie i jedna ideologia. Ale chcę powiedzieć, proszę państwa, że jest też inna Polska. Że jest Polska różnorodna. Polska, w której mieszkają i katolicy, i ateiści, i prawosławni, i ewangelicy, i Żydzi, i muzułmanie, i ateiści. I wbrew temu, co często lubi mówić polska prawica, każda i każdy z nich jest w Polsce u siebie, bo to jest nasz wspólny dom. Parę dni temu, szanowni państwo z Prawa i Sprawiedliwości, rozmawiałem z moimi przyjaciółmi z Hajnówki. Oni są prawosławni i ze zgrozą patrzą na polityków waszego ugrupowania, którzy czczą ludzi, morderców ich dziadków. I oni powiedzieli mi słowa, które zapadły mi w pamięć, że jak widzą takie wypowiedzi polityków jak Prawa i Sprawiedliwości, to czują, że Polska ich nie chce. Ja chcę powiedzieć jasno i wyraźnie, Polska nie jest własnością PiSu, Polska nie jest własnością prawicowych fanatyków, a ta duszna atmosfera, którą wasze rządy niestety roztoczyły nad krajem, ona się kończy. To, że w rządzie pana Morawieckiego zasiadają tylko trzy kobiety, dobrze pokazuje, jak ten rząd traktuje większość społeczeństwa. Mnie to nie dziwi, bo to było widać, co prawa kobiet znaczą dla waszej formacji w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy próbowaliście przepchnąć barbarzyńskie prawo aborcyjne. Wiemy, że i w tej kadencji wasza formacja będzie tańczyć tak, jak episkopat zagra. Słychać już, że chcecie zabronić przerywania ciąży w przypadku gwałtów. Chcę powiedzieć jasno, lewica na to nie pozwoli, bo lewica stoi i zawsze będzie stała po stronie praw kobiet. My, my nie będziemy kluczyć, my nie będziemy wyjmować kart, my po prostu złożymy ustawę, która złagodzi to nieludzkie prawo. Lewica, proszę państwa, chce wolności, chce Polski, która jest krajem wolności. I po to faktycznie jest nam potrzebne w Polsce nowoczesne państwo dobrobytu. Bo to jest wolność od biedy, wolność od bezdomności, wolność od strachu i przemocy, ale też wolność wyboru. Myślę, że Polacy i Polki nie chcą, żeby jakakolwiek władza mówiła im, jak mają żyć, kogo mają kochać, z kim wolno im założyć rodzinę. Myślę, że nie chcą, żeby ktokolwiek mówił im, w co mają prawo wierzyć. I myślę, że nie chcą, szanowni państwo z Prawa i Sprawiedliwości, żeby politycy bawili się w strażników moralności. Chcą wiedzieć, że to oni mają coś do powiedzenia o tym, jak wygląda nasze państwo, o tym, jak działa ich zakład pracy, jak działa samorząd. Chcą wiedzieć, że mogą podjąć ryzyko, ale też, że mogą popełnić błędy, bo państwo nie zostawi ich samym sobie w trudnych życiowych momentach.
I po tych latach rządów pana premiera Morawieckiego widać dobrze, że wy tej wolności ani nie pragniecie, ani nie szanujecie. Przez ostatnie lata udowodniliście to aż nazbyt dobrze. Lewica dlatego chce zmiany. Chce Polski, która jest solidarna, ale Polski, która jest świecka i wolna, bo tylko w takiej Polsce wszyscy będziemy czuć się bezpiecznie. Tylko w takiej Polsce wszyscy będziemy wolni i tylko taka Polska będzie faktycznie wygodnym domem dla wszystkich. Dlatego, szanowni państwo, Wysoka Izbo, Koalicyjny Klub Lewicy, posłanki i posłowie Razem, Sojuszu Lewicy Demokratycznej i Wiosny zagłosują przeciwko wotum zaufania dla pana Morawieckiego i jego rządu. Dziękuję bardzo.